Dzień dobry. Zapraszam tutaj obecnych kolegów, koleżanki, jak zrobić kubeczek do spożywania tutaj wysoko kosztownego napoju w postaci whisky w warunkach polowych, bo jak widać jesteśmy na poligonie. Więc bierzemy piwo, opróżniamy je najpierw, nie będziemy marnować, prawda? Ostry scyzoryk, nóż lub inne ostre narzędzie, może być to skalpel. Możemy pożyczyć od zaprzyjaźnionego z nami szpitala. Odcinamy górę. Jest to dosyć mozolne, aczkolwiek efekt będzie zachwycający. Tą metodę posiadamy już, uskutecznili już starożytni górale podczas swoich wędrówek po świecie w programie Wędruj z Bacą. Prowadzący był to Krzysztof Ibisz, jak zwykle, no Krzysiu dał, dał z siebie wszystko. W tym momencie posiadamy cudowny, opróżniony, jak widać. Tutaj możemy...
To ja sobie sam zrobię.
Tak, tutaj kolega sam sobie uskuteczni swoją manufakturę. W ten sposób, proszę tutaj, y, mamy już dwa y, przepiękne puchary, nawet mogę to nazwać, y, do spożycia y, alkoholu w postaci y, płynnej, jakim jest właśnie whisky, w przelewaniu do y, w, tutaj w, po, po kieliszków y, ewentualnie. Y, można też y, również skorzystać z tych kieliszków pijąc szampana na Sylwestra, bardzo polecam.
Borygo.
Y, tak, Borygo też bardzo dobre.
Oraz na kaca zrobić sobie kakao.
<laughs> Tak, kakao na kaca również można zrobić. Także pamiętajcie, drogie dzieci, jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli sposobność zrobienia sobie takiego własnego szkła, pamiętajcie, nie dość, tanie. Yy, nie marnujemy szkła, nie marnujemy naszego drogocennego piasku, yy, z którego to szkło jest robione. Yy, także możemy całą zastawę tego zrobić. Wyobraźcie sobie, jak to nasi nowi goście przyby, przybywają do nas na wieczerze, na przykład wigilijną, i zobaczą taką oryginalną zastawę. Takiej zastawy nawet by się nie powstydziła nasza droga pani Ewa Wachowicz. A natomiast płyny, które będziemy spożywać, poleca pani Małgorzata Kessler. Także Ewa Wachowicz?
Kto to jest Wachowicz? No.
To ona na Polsacie gotuje.
Aha, okej.
Tak, i ona zawsze takie zastawy robi. Także polecamy serdecznie. Manufaktura, zapraszam Mińsk Mazowiecki, Poligon. Dziękuję bardzo, życzę miłego wieczoru.